Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, jest wreszcie coś ciekawego w wocie. Skrzynki z zaopatrzeniem, które możemy wygrać. Tutaj jest od najmniejszej do największej. Jak kliknę więcej informacji, a nie, to wchodzi na stronę. W każdym razie stosunkowo łatwo można to zdobyć. To jest najciekawsze. O, okej, niech będzie. Otóż, moi drodzy, przygotowaliśmy dla was nowe wyzwanie, w którym możecie zdobyć 3 skrzynki z zaopatrzeniem zawierające cenne materiały eksploatacyjne i rezerwy osobiste. Te rezerwy osobiste są bardzo ważne. Za każdy dzień, w którym gracie, otrzymacie jedną rezerwę osobistą, więc im więcej będziecie grać w czerwcu, tym więcej znajdziecie nagród w skrzyniach z zaopatrzeniem. Wygrywajcie rezerwy osobiste, materiały eksploatacyjne, czy nawet emblemat i konto premium. I teraz uwaga, mamy misję. I tutaj jest napisane, co też takiego ciekawego w tych skrzyniach jest. Otóż, pierwsze, żeby wygrać jedną rezerwę osobistą plus 50% punktów doświadczenia przez 2 godziny, uważam, słuchajcie, że to są naprawdę fajne rzeczy. Jak ktoś sobie grinduje czołgi, to takie plus 50% to jest rewelacja. Ograniczenia. Tylko bitwy losowe, raz dziennie można to zdobyć i dostępne tylko dla pojazdów od poziomu 4. lub wyższego. To jest też super. Słuchajcie, no czwórki to już każdy ma, prawda? Także rewelacja. I teraz, co trzeba zrobić, żeby taką rezerwę otrzymać? Proszę bardzo. Zdobądź 20... Co? 20 tysięcy? Nie, nie, nie. Słuchajcie, w grze jest 10 tysięcy. <laughs> No nie, to jest 10 tysięcy. Jeszcze zaraz do gry wejdę. Słuchajcie, ale co jest najlepsze? Raz dziennie to możemy zdobyć, prawda? Ale jeżeli przez 5 dni to zdobędziemy, to wtedy losuje nam tak zwaną małą skrzynkę. I co tu jest? 5 razy rezerwa osobista plus 100% punktów doświadczenia przez 2 godziny i 5 razy rezerwa osobista plus 100% punktów doświadczenia dla załogi przez 2 godziny oraz 5 automatyczny system gaśniczy. Słuchajcie, rewelacja, naprawdę plus 100% doświadczenia, super sprawa moim zdaniem, ale to nic jeszcze jest, ponieważ jak będziemy więcej grać i to są warunki 10 razy jak zrobimy to, czyli 10 dni musimy nagrać po 10 tysięcy expa, co nie jest aż takie trudne moim zdaniem. To mamy wtedy taką średnią skrzynkę i ta średnia skrzynka zawiera aż 10 rezerw osobistych plus 100% expa, 10 rezerw tutaj dla załogi i 10 automatycznych gaśnic. Ja tylko bardzo żałuję, że nie ma wzmocnień tych rezerw osobistych dotyczących zarabiania kasy. To by było coś fantastycznego. Ale jeżeli ktoś będzie grał 20 razy uda mu się, czyli po prostu w miesiącu czerwcu, jeżeli 20 dni będziecie grać, to dostaniecie 15 dodatkowo rezerw osobistych. Tylko że nie wiem, czy to po 5, tak, pewnie po 5 się pojawia ta skrzynka, po 10 ta, a po 20 ta. I mamy jeszcze co tutaj? 15 automatycznych systemów, jeden dzień konta premium i stały emblemat czaszka 3. Czaszka 3 to akurat kompletnie nie ma znaczenia, ale jeszcze teraz w grze chcę sprawdzić, czy to jest prawda. No i jaki exp się liczy? Dobra, czyli mamy to, zamknij. W nowym patchu też, bo może ktoś z Was jeszcze nie zaktualizował, jest zupełnie inaczej wyglądający ekran misji, zobaczcie. Klikacie misję i pojawia się coś takiego. Także fantastycznie. Tutaj jest akurat żetony zbierz 50, wierzchołek drzewa WZ 132 1. Tutaj zobaczcie, jaka jest nagroda. Plus 300% doświadczenie dla załogi i plus 100% doświadczenia na bitwę. Rewelacja. Później mamy tą właśnie skrzynkę i ile trzeba zebrać. Uwaga, uwaga. Jak to się kurka tutaj... 10 tysięcy, tak. 10 tysięcy expa trzeba zebrać, żeby zdobyć właśnie ten taki żeton. 5 żetonów, czy tych znaczków, bo to wygląda jak znaczek pocztowy. Dostajemy małą skrzynkę, 10 dostajemy, zresztą tutaj widzicie, dostajemy tą skrzynkę, a później 20 dostajemy tą najlepszą. Aczkolwiek nie wiem, czy te skrzynki za te żetony będziemy kupować, bo jeżeli tak, to byśmy musieli się zdecydować tylko na jedną. No, zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie całkiem, całkiem ciekawa sprawa. Jedna rzecz tylko mnie nurtuje. Czy exp to jest exp z tabelki, czy liczy się z kontem premium? Zdobyte doświadczenie. Tym mogę. Słuchajcie, zobaczymy, czy na stronie jest napisane. Jeżeli nie, to rozegram jedną bitwę. No i kurka wodna. Warunki. Zdobądź 20 tysięcy w dowolnej liczbie. No nie wiem. Trzeba rozegrać, żeby zobaczyć. Ok. To spróbujemy rozegrać. Zagram... O kurde. Zagram, moi drodzy, Japońcem. Japoniec z trollem. To są ostatnie godziny Japońca z trollem. Dzisiaj zamierzam 5 bitew tylko zrobić z trollem i przerzucam się na normalne działo.
Bo troll mi nie służy. Do tego walorem głównym tego pojazdu miał być pancerz. Absolutnie nie jest. Ósemka widziałem, no i wywaliło na dziewiątki. To było oczywiste. Kurka. Był jeden taki dzień, gdzie mnie normalnie losowało tym czołgiem. Ale nie ma... O! Nie ma artylerii, to jadę pod górkę. Bo jak na dole oho będzie, to mnie rozwali. Zrobimy z haeków. Czasami oczywiście zaleta trolla jest taka, że no wejdzie tam za 800 nawet. Okej, ale to jest tak rzadko, że szok. Dlatego postanowiłem wymienić to działo. I trollem wydaje mi się, że na ósemce będzie się lepiej grało, bo tutaj to śmieszny DPM jest i w ogóle śmieszna szybkostrzelność tego działa. Tam pod górką mam nadzieję, że będę mógł pokazać tylko wieżę. Chociaż mówię tak, jakby ta wieża mi jakąś totalną osłonę dawała, ale nie daje. <laughs> Dobra. Zobaczmy. Jest już WZ-131. No, ale tamto 300% dla załogi. Fajne, fajne. Zobaczymy, kto tu w ogóle podjedzie. O, Ferdek pojechał na ósemeczkę. Jest WZ-132. Okej, okej. O, ale ich jedzie. Leopard PTA, proszę. O, kochany. Jak ty tu przylecisz, to ja ci zaraz rąbnę. <laughs> No właśnie, to są te chwile, słuchajcie. To są właśnie te chwile. Życie to są chwile, chwile. <laughs> Kurczę, mało nas tutaj jest. Zdecydowanie za mało. Czy nie mogę tutaj nachylić? Już mogę. <laughs> 5 hapsa mu zostało, słuchajcie. Jakie jaja jak berety. 5 hapsiora mu zostało. Tak się wystawić. Dobra, to teraz to już mamy tutaj chyba przewagę, co? Chociaż nie, tak za bardzo nie mamy. Leopard PTA. Aj, szkoda. Oj, ten mi poprawi ocho, coś czuję.
Leopard ucieka. Dobra, powinniśmy obskoczyć w takim razie tego. Że jestem na strzał? Chyba nie. Dobra, słuchajcie. On musi strzelić. Bo ja już mam połowę hapsa tylko. O, strzelił! Kurka, 400. Lipton. Ten Tiger się źle wychyla troszeczkę, ale tam już z tyłu. Z tyłu ich już porobią za chwileczkę. To nie we mnie, tylko nie we mnie. Ach, się bokiem ustawiłem niepotrzebnie. Dobra, słuchajcie. Nie było tak wcale tragicznie, uważam. <laughs> Jakie dwa strzały. <laughs> No wygrywamy, ale wiecie, jaki jest minus tego czołgu? Taki, że ja już w tej bitwie nic nie zrobię. Ta bitwa w tym momencie się już dla mnie zakończyła. Chyba że tu by mi się udało stąd strzelić, bo tam to ja już nie dojadę na pewno. Uwaga, uwaga, tu jest spot potrzebny. No nie. Chociaż oni tam mają jeszcze dosyć mocne czołgi. No nie, tam nie mogę. O! No i tutaj też nie mogę nic zrobić. Szkoda. Może ten wyjedzie. Tym tygrysem. Wyjedź, proszę cię. Cofnij się tym 112, kurka! Nie, on jest z drugiej strony, lipa. Ale zrobiłem błąd, że tutaj zostałem. Ogromny błąd. Ale jest T69. Gdyby on wjechał do środka, to bym mu pociągnął. Dobra, rozwalili. O! Jedź do przodu troszkę, proszę cię. Kurka. Bezproduktywne totalnie stanie tutaj. No. <laughs> Kurka, chyba mi Serb wajchę przekręcił. Bez kitu. Co to było? <laughs> Zdecydowanie wajchę kurka tak pokręcił, aż się tam tryby obluzowały. Bez kitu.
Może tu bym jeszcze coś trafił. O nie, już nie. <laughs> Ale już mi starczy. Dobra. O, powiedziałem źle o trollu i taka bitwa. A kurde, jeszcze mi się chyba nie zdarzyło, żeby dwa razy za fulla w jednej bitwie rąbnąć. <laughs> Proszę bardzo. Kurka, 3200 obrażeń. O. Dobra, co tu ciekawego takiego zrobiliśmy i ile expa? Otóż z tabelki expa jest 1182. Zaraz za czym? Zarobiłem kasiorę? Zarobiłem kasiorę 39 tysięcy. No i zobaczmy, ile ja mam tutaj. Wow! Poważnie? Nie, no to chyba jakiś błąd zrobili. Zaraz, zaraz, jeszcze raz. Czyli ogólnie jest 3500 i to mi zaliczyło 3500? Słuchajcie, no to to jest najprostsza misja w ogóle, jaką można zrobić. No, jeżeli liczy się z kontem premium i jeszcze gwiazdka, to to jest najprostsze. Nie no, myślałem, że chodzi o exp czysty z tabelki 10 tysięcy trzeba zrobić. Ło, słuchajcie, super w takim razie. No, mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. I to tyle. <laughs> Żegnam się z wami. Do usłyszenia.